Witam serdecznie wszystkie osoby zainteresowane badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu u nas na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś będziemy mówić o przyszłości Polski. Tak się składa, że raz na jakiś czas na tym kanale omawiam kosmogram naszego kraju po to, aby spojrzeć w przyszłość. Kosmogramem tym jest moment chrztu, co zostało wielokrotnie zweryfikowane przez astrologów i astrolożki w Polsce i na świecie. Tak, to jest ten moment, który daje nam najbardziej wiarygodne wyniki. Ale zanim zabiorę się do pracy, to pozwolę sobie podziękować moim patronom, patronkom i osobom patronującym z platformy społecznościowej Patronite, dzięki którym mogę robić to, co kocham, czyli dzielić się swoją wiedzą w internecie. Jeśli chcielibyście wyrazić swoją wdzięczność, to możecie zrobić to poprzez subskrypcję na tej platformie, w zamian za co otrzymujecie fajne bonusy, publikacje, materiały wideo i możliwość uczestniczenia w seminariach, dzięki którym zgłębiać będziecie tajniki astrologii. A teraz zabieram się do pracy. Kosmogram Polski będzie analizowany przeze mnie w kontekście tranzytów i progresji. Tranzyty to jest to, jak planety aktualnie poruszające się po nieboskłonie aspektują pozycje urodzeniowe w kosmogramie wyjściowym. Powiedziałbym tak, że najważniejsze dla nas będą planety pokoleniowe, czyli Pluton, Uran i Neptun. Każda z nich odpowiada za inny aspekt kolektywnego działania. Zacznijmy od Plutona, który jest reprezentantem wielkiego kapitału, który w zakulisowy sposób oddziałuje na to, co dzieje się na scenie stosunków społecznych. Pluton znajduje się teraz na granicy Koziorożca i Wodnika. Na ten temat nagrałem całe wideo, wrzucę link w komentarzu. Jeśli macie ochotę odświeżyć swoje wiadomości na ten temat, to śmiało. W skrócie powiem o tym, że teraz, znajdując się na granicy tych dwóch znaków, stoimy u progu nowej ery, przez wiele osób nazywanej erą Wodnika, gdzie musimy zadać sobie pytanie, czy dalej chcemy reprodukować skostniałe, hierarchiczne stosunki społeczne oparte na władzy ojca, czy też władzy ojców, którzy zakochani są w tym, co było i nie chcą wypuścić władzy z rąk. Stąd też na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat, czyli kiedy Pluton był w Koziorożcu, mogliśmy dostrzec, jak konserwatywni, populistyczni politycy zyskiwali popularność, zyskiwali moc oddziaływania na tłumy poprzez odwoływanie się do starych idei, które czynią z poddanych dzieci. Ciekawe jest to, że na przestrzeni tych wielu, wielu lat Plutona w Koziorożcu zobaczyliśmy, jak trudne są stosunki między władcami a poddanymi. Tak samo jak trudne potrafią być stosunki między rodzicami a dziećmi, gdzie rodzice, chcąc nie chcąc, egzekwują bezwzględnie swoją władzę wobec dzieci, po to, aby utrzymać jakiś porządek, jakiś ład, aby zachować jakieś granice, dobrze znane granice. I w momencie, kiedy jesteśmy na granicy Koziorożca i Wodnika, okazuje się, że chyba nie do końca jesteśmy zadowoleni, zadowolone z tego, jak nasi ojcowie rządzą. Zwłaszcza, że wiele skandali dotyczących przestępstw popełnianych przez tych ojców, możnych tego świata, wypływa coraz częściej na światło dzienne, na powierzchnię. Dowiadujemy się, w jaki sposób wykorzystują swój kapitał po to, aby deprawować młodych, najmłodszych. Um, nawet nie będę wspominał listy tych skandali, bo jest ich tak wiele, że bez trudu znajdziecie je w internecie. Ale to jest detektywistyczno-prokuratorska działalność Plutona w Koziorożcu. Pokazuje nam, jakie są kulisy władzy, o co chodzi tak naprawdę we władzy. I gdzieś widzimy to teraz w Polsce. Widzimy, jak ojcowie starego porządku kłócą się ze sobą o to, aby utrzymać się u sterów. Ale nowy już zerka za kotary. Już w kulisach czeka na to, aby wedrzeć się na scenę i to jest to, co reprezentuje wodnik. Nowość, świeżość, egalitarność, równość. Um, dystrybucja zasobów, która jest nakierowana na wyrównywanie szans. Ale to dopiero nadejdzie, spokojnie. Pluton, będąc na granicy tych dwóch znaków, tworzy kwadraturę do medium Coeli i do Słońca w kosmogramie Polski. Coś takiego zdarzyło się ostatni raz dwieście czterdzieści osiem lat temu, czyli między pierwszym a drugim rozbiorem naszego kraju. Moment gorączkowych reform, które pokazują, że musimy iść do przodu i przede wszystkim musimy myśleć o wszystkich. Nie tylko o partykularnych interesach magnaterii, która prowadziła ze sobą niekończącą się wojnę o to, kto ile będzie miał. To, co się teraz dzieje w polityce, jest właściwie lustrzanym odbiciem tego, jak ugrupowania polityczno-szlacheckie walczyły ze sobą o podział dóbr. Musimy znaleźć swoje miejsce w tym wszystkim. Również my jako, w cudzysłowie, poddani. Co mamy do zrobienia? W jaki sposób możemy oświecać siebie, w jaki sposób możemy zaprosić ducha innowacji na tę ziemię, aby odmienił jej oblicze. Ta kwadratura nie jest łatwa. Każdy człowiek, który doświadczał kwadratury Plutona do Słońca czy do medium Coeli, wie, że nie mamy szans uciec przed zmianą. To jest tak, że zbyt wiele niezałatwionych spraw napiętrzyło się w piwnicy naszego domu, naszego wspólnego domu, że trzeba tam zejść i zrobić porządek, włączyć światło i sprawdzić, co z tego trzeba wyrzucić, bo jeśli tego my nie zrobimy, to zrobi to ktoś za nas.
I to jest chyba najgroźniejsze w tym wszystkim, że w momencie, kiedy nie transformujemy swojego życia, to transformacja przychodzi do nas z zewnątrz. A obecność Plutona w szóstym sektorze kosmogramu Polski jest najlepszym dowodem na to, że potrzebujemy zmienić sposób funkcjonowania z dnia na dzień, czyli nasze przepisy, regulacje, stosunek do prawa, to jak je egzekwujemy i to jak chcemy zachować się w zdrowy sposób, jak chcemy utrzymać się w kondycji. Ta kondycja dla nas jako dla państwa jest ważna przede wszystkim od ekonomicznej strony. I ekonomia, um, nie chcę powiedzieć, że będzie zachowywała się nieprzewidywalnie, ale mogą być momenty, które nas zaskoczą. Kwiecień, konkretnie kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wtedy Jowisz tranzytujący i Uran tranzytujący spotkają się na urodzeniowej Wenus Polski. Wenus odpowiada za walutę, za to, co mamy, za gospodarkę. Obie planety, które są związane z wolnością, z przyszłością i otwierają nas na ryzyko, będąc w tak bliskim sąsiedztwie w krótkim czasie obok Wenus, pokazują, że możemy spodziewać się skoków walutowych i um, decyzji, które są nieprzewidywalne i ryzykowne. Decyzji tych, którzy odpowiadają za nasze bezpieczeństwo finansowe. Więc kwiecień jest jakimś momentem um, losowości, otwarcia się na losowość. Bardzo jestem ciekaw, co się wtedy wydarzy. Myślę, że trzeba wtedy zachować bezpieczeństwo, wysoki stopień bezpieczeństwa i przezorności, jeśli chodzi o dysponowanie naszymi zasobami. Wenus to są też relacje, stosunki prawne, co może pokazywać, że wtedy dojdzie do jakichś nagłych, nagłych zwrotów akcji w kwestii tego, jak umawiamy się z innymi państwami i też jak regulujemy prawo wewnątrz naszego kraju. O tej niestabilności prawnej świadczy również koniunkcja tranzytującego Neptuna z urodzeniowym Saturnem. Saturn to jest nasz wewnętrzny kościec. To jest to, jak zarządzamy sobą według zasad, które są stabilne, przewidywalne i dają nam jakiś sukces. Sukces, na który możemy liczyć. I teraz jeśli Neptun, władca tajemnic, nieświadomości zbiorowej, fantazji, duchowości, wchodzi w koniunkcję z tym elementem, który powinien nas najbardziej stabilizować, no to możemy spodziewać się teatru cieni we mgle. Ten bałagan prawny, jaki mamy, on nie zostanie rozwiązany w tym roku, wręcz przeciwnie. To się będzie pogłębiało i zobaczymy, że w momencie, kiedy we władzy dopuszczamy do głosu zbyt wiele podmiotów i traktujemy je równoważnie, to wtedy mamy bałagan, mamy anarchię. Ten rok będzie rokiem anarchii prawnej, co moim zdaniem da rezultat w gospodarce właśnie w okolicach kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Um, połączenie tranzytującego Neptuna z urodzeniowym Saturnem świadczy o jakiejś impotencji, bezradności, ospałości. To jest trochę tak, jakby człowiek, który miał stać na straży naszych granic, a został odurzony i trudno było mu oszacować, kto jest właściwie wrogiem, kto jest przyjacielem, czy granica została przekroczona, czy nie. To jest jakaś płynność i nieokreśloność, która może wzmagać w nas poczucie bezradności i dezorientacji. Patrzeć będziemy na politykę i na ludzi odpowiedzialnych za prawo jak na pijanych, jak na nietrzeźwych, jak odurzonych fantazjami, do których my nie mamy dostępu. Trudny rok, ale do przejścia, ale do przejścia. Jeśli spojrzymy na progresję, to również ryby i Neptun mają dużo do powiedzenia. Cztery planety osobiste w progresjach, Słońce, Mars, Wenus, Merkury są w rybach i są w ósmym sektorze. Ósmy sektor to jest sektor kredytu, zadłużenia, zależności finansowej. I kiedy dorzucimy do tego ryby, to mamy jeszcze brak granic w otwieraniu się na penetrującą siłę wielkiego kapitału. Wracam do tego momentu sprzed dwustu czterdziestu ośmiu lat, kiedy Polska była penetrowana przez sąsiednie kraje. To się wydarza teraz też, tylko nie w sposób militarny, jawny, ale poprzez pieniądze, poprzez zasoby. To, że zagraniczny kapitał jest w stanie wykupić cały apartamentowiec po to, aby wynajmować poszczególne pomieszczenia, trudno mówić tutaj o mieszkaniach, pomieszczenia a Polkom i Polakom, no to jest jakiś rodzaj legalnego, ale wykupu, przejęcia. Też zwróćmy uwagę na to, my gdzie się spotykamy. Spotykamy się na platformie, która jest amerykańska, a działamy przede wszystkim na mediach społecznościowych, które są zagraniczne. A więc w jakiś sposób ten kapitał jest obecny w naszym życiu. Kapitał, nad którym nie mamy kontroli, ale który determinuje to, jak wygląda nasze życie na co dzień. Dlatego też zachęcam Was do brania udziału w platformie społecznościowej Patronite, która jest polska. Są to ludzie z Polski, którzy zajmują się obsługą polskich profili twórców, twórczyń. Um, I w jakiś sposób te pieniądze bardziej pozostają u nas w naszym kraju.
Progresywny księżyc znajduje się w wadze, czyli dążymy za wszelką cenę do kompromisu i porozumienia, ale wiemy, że w tych kompromisach wagowych jest coś, co nie jest w stanie usatysfakcjonować nas w pełni. Jest coś, co musimy poświęcić, zwłaszcza że niedawno księżyc progresywny był w koniunkcji z progresywnym Neptunem, więc wszyscy mamy poczucie jakiejś przegranej i jakiejś poniesionej ofiary jako naród. Nie jesteśmy w stanie cieszyć się i delektować triumfem, bo ten kompromis nie jest dla nas wyrazem triumfu, wręcz przeciwnie. Ale w czerwcu tego roku księżyc progresywny zrobi koniunkcję z Uranem progresywnym. Wtedy nastroje będą bardziej prorewolucyjne. Będziemy bardziej zdecydowani i zdecydowane, jeśli chodzi o nasze poglądy polityczne, potrzebę ich manifestowania i stawianie sprawy na ostrzu noża. Więc wtedy będzie w nas głód i jasnego, klarownego rozstrzygnięcia. Końcówka ubiegłego roku nie, ona była zaneptuniona. Ona była bardzo prokompromisowa i dezorientująca de facto. Natomiast zmierzamy, idąc głębiej w ten rok, w rozstrzygnięcia ostre, mocne, radykalizujące. Spójrzmy teraz na kosmogramy dwóch ważnych osób dla Polski. Premier i prezydent. Najpierw kosmogram premiera, czyli pana Donalda Tuska. Pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to to, że Pluton tranzytujący, będący na granicy Koziorożca i Wodnika, tworzy mocne aspekty do Wielkiego Krzyża w kosmogramie. Pluton wchodzi na Księżyc i tworzy kwadraturę do Słońca, Wenus, Neptuna i opozycję do Urana. To wszystko na przestrzeni lat dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego piątego. Pluton, wchodząc tutaj, radykalizuje, intensyfikuje potrzebę odwetu, zemsty, pójścia za namiętnością, która jest bardzo mocno zakorzeniona w przeszłości. To jest jakiś zalegający afekt, który teraz trzeba zdeponować. Jakaś inwestycja została poniesiona, z której teraz trzeba skorzystać. Trzeba zdeponować to. Zwracam uwagę na to, że Pluton jest władcą medium Coeli w kosmogramie Donalda Tuska, ponieważ medium Coeli, czyli punkt odpowiedzialny za karierę i miejsce w społeczeństwie, jest w Skorpionie. Czyli Pluton jako władca medium Coeli pragnie niczym rewizor wymierzyć sprawiedliwość, ogłosić wolę Pewnego układu sił, który domaga się wyrównania rachunków. Ta pasja i ta namiętność sprawia, że premier Polski nie spocznie w realizacji swojego zadania, które czuje, że musi wykonać. Jako ktoś, kto przyszedł zrobić porządek, wymierzyć sprawiedliwość. I to jest namiętność, której nie da się oprzeć, nie da się z tego zrezygnować. Także nie zazna spokoju, dopóki nie zrobi do tego, do czego czuje się powołanym. Też ciekawe jest to, że jego słońce jest w koniunkcji ze słońcem Polski, stąd też nie dziwi nas zupełnie to, że odnosi takie sukcesy w polskiej polityce. W jakiś sposób jego los jest tożsamy z losem Polski. Ale tak jak mówię, Polska przechodzi transformację, która jest związana z koniecznością zrzucenia z siebie jakiejś skóry i przejścia na drugą stronę w nową epokę i on również to czuje. On również czuje to brzemię. A jeśli chodzi o kosmogram naszego prezydenta, pana Andrzeja Dudy, mamy taką sytuację. Kierunek wolność. Wolność reprezentowana jest w kosmogramie między innymi przez Urana i Uran tranzytujący będzie robił koniunkcję z urodzeniowym Słońcem. Urodzeniowe Słońce to jest to, co chcemy dać światu, to jest dzieło naszego życia, które ma świadczyć o naszej wspaniałości, wielkości i dumie. Kiedy Uran tranzytujący robi taką koniunkcję, to wzmaga w nas ciekawość tego, co w nas oryginalne, wyjątkowe i co staje się źródłem naszej autonomii. Tak jest. Autonomia będzie najważniejszą wartością w drugiej połowie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego dla naszego prezydenta. Tranzyt ten będzie działał jeszcze w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale przede wszystkim jego oddziaływanie będzie manifestowało się w drugim półroczu, o czym wskazują też inne aspekty planet tranzytujących, jak na przykład obecność Jowisza na descendencie, który będzie robił również trygon do Urana i Medium Coeli. Ten głód nowości przejawiać się może poprzez nawiązywanie stosunków i relacji z partnerami z zagranicy, którzy są na podobnym poziomie i mają podobne wartości, podobną perspektywę. To jest szukanie kontaktu z kimś, kto może być dla mnie alternatywą wobec tego, co już dzieje się na moim rodzimym podwórku. Um, ta próba znalezienia porozumienia z zewnątrz, ona jest również akcentowana przez opozycję tranzytującego Neptuna do urodzeniowego Plutona. Pluton to są te zakulisowe bractwa, stronnictwa, które chcą oddziaływać w sposób niejawny i nieformalny. Um, natomiast Neptun będzie zachęcał do ucieczki, do wymknięcia się, do poluźnienia stosunków.
A także mając do wyboru to, co było, a to, co ma przyjść, zdecydowanie pan prezydent będzie wybierał nowe i to takie, które będzie stawiać i go, jego w liderskiej pozycji, kogoś, kto jest gotowy podejmować ryzyko bycia sobą na własnych warunkach. Więc możemy spodziewać się zachowania i działania, które nas szokuje, zelektryzuje i zada pytanie, o co tutaj właściwie tak naprawdę chodzi i z kim mamy do czynienia. Bo nowe ewidentnie idzie do życia pana prezydenta i to nowe jest bardzo kuszącą propozycją. I tutaj, tak jak mówię, szczególnie ważne będą relacje z osobami, które przychodzą z zagranicy, które dają otwarcie na arenę międzynarodową. Jeszcze jest taka rzecz, że tranzytujący Mars na przełomie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwa tysiące dwudziestego piątego będzie retrogradował. I stanie się to na granicy lwa i raka, czyli w przypadku tego kosmogramu będzie to granica siódmego i ósmego sektora. Siódmy sektor to są nasze jawne relacje, umowy i stosunki, natomiast ósmy sektor to jest to, co wiąże nas w sposób niejawny i wywiera jakąś presję na rzecz zabezpieczenia naszych pleców, tyłów. Mars, będąc tam tak długo, pokazuje nam możliwość jakiegoś konfliktu z tymi, którzy są przeszłością w życiu pana prezydenta, którzy kiedyś stanowili jakieś zabezpieczenie zakrystii, a teraz okazuje się, że no nie jesteśmy w stanie zabrać ich ze sobą do nowego rozdziału życia. Co zrodzi jakieś tarcia, konflikty i będzie wymagało asertywności, ogromnej asertywności od pana prezydenta. Czeka nas rok ciekawy, intensywny, trudny do ogarnięcia z racjonalnej perspektywy, e, zwłaszcza takiej, która premiuje porządek i kontrolę. Mało kontroli, dużo zamieszania, dlatego że do głosu dochodzą perspektywy rozmaite, znoszące się, ścierające, piętrzące absurdy i paradoksy, które są typowe dla demokracji. Dużo archetypu ryb w kosmogramie Polski wskazuje na to, że będziemy dalej w chocholim tańcu, który prowadzi nas ku niewiadomej. Tak jakbyśmy były, byli we mgle pod wpływem czegoś tajemniczego. Dlatego też nie ma sensu planować dalej niż na krok w przód. Ostrożność zalecana. W momencie, kiedy wykonamy ten krok, będziemy wiedzieć, czy stoimy na gruncie grząskim, czy też dającym nam oparcie i stabilność. Tego nam życzę. Stabilności i spokoju, bo tego nam będzie brakować w tym roku. Zasiądźmy w fotelach teatralnej widowni i patrzmy na ten chocholi taniec, w którym uczestniczyć będą nasi politycy, nasze polityczki, którzy bardzo mocno reprezentują stary układ, starą magnaterię.
To wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam i do zobaczenia.